Konny. Nie było ruchu wtedy takiego. Ale rower był solidny. Pamiętam, że na bagażniku jeździłem za ojcem. Ojciec prowadził. Ja byłem wtedy no niewysokiego wzrostu, więc żeby się dostosować do niego, to musiał siodełko obniżyć jeszcze maksymalnie, żebym dał radę ujechać. Ale tu wieje. Jaki to tu tramwaj jeździ? Jedynka. No właśnie jedzie. Właśnie podjechał. I tak do 1 listopada. No, za szybko to on nie jedzie. On się prawie zatrzymał. Nie wiem, powinien zrobić coś z tymi torami, bo przecież to jest kpina. To nie dość, że to zwalnia systemowo, to jeszcze się koła niszczą. No przecież jak wjeżdża na ten płytki rowek, przecież niszczy obręcze tych kół. Powinni być na całej długości tak głębokie na 5 cm, żeby koła opierały się nie o obręcze, tylko o właściwe koło. O trzon koła.
Nie wiem, może nie chcą. Nie chcą z tym nic zrobić, bo <laughs> widać im to na rękę. No nie chcą, żeby się za bardzo tramwaje rozpędzały. Bo tarnoczowie trzymają się kurczowo rozkładu jazdy. Jak gdzieś im się uda za wcześnie przejechać przez jakieś rondo albo przez jakieś skrzyżowanie, bo jakimś fuksem światła ich puściły, to odczekują. Odczekują na przystanku, muszą wyzerować czas, bo nie mogą być za wcześnie na kolejnym przystanku. O. A dzisiaj proszę, otwarcie ośrodka kultury. Otwarcie ośrodka 11.10 na Ruczaju. A tu jeździ tylko jedynka. 71 jest zawieszony. Czyli jeżdżą jednak dwukierunkowe te tramwaje. Jak tam budowa drogi? Tu jest wyasfaltowane na zicher. Ostatnia warstwa. To jest droga, która łączy ulicę Kocmyrzowską, ulicę i samo rondo też. Nie, ulicę, tylko ulicę. Ulicę Kocmyrzowską z S7. Jezus, nie mogę z tym parasolem.
No widzicie, udało się złapać jeden tramwaj. To jak to wygląda? Tu też jest jakiś asfalt nowy. To jest nowy asfalt, tu jest zejście. Schodeczki, elegancko. <clears throat> Ale fizycznie jest niemożliwe zejść. Bo zrobili ogrodzenie. Nawet jakbym chciał zejść, to nie zejdę. Jakiś błąd w planach nastąpił. Tu security jeździ, pilnuje. Jedzie tramwaj w stronę elektromontażu. Przejedziemy się ten jeden przystanek. Elektromontaż. Pusty. A jedna osoba jest, ale jedna osoba śpi. O.
Następny przystanek Elektromontaż.
To jest ostatni przystanek. No chyba tu zawraca. Nie z tej strony! Nie z tej strony!
Ja? Słucham? Ja mam? Z drugiej strony?
Z drugiej strony jest wejście do tramwaju. Tu jest końcówka.
No ja. Ja pierdolę.
Panie, nie tu! Nie tu! Tam na tamtym peronie jest wejście. Tam. Tam musi pan poczekać na tramwaj.
Na jakim peronie?
Bo tu już jest koniec trasy.
No jest tak zjebane, kurwa.
No tam jest przystanek w stronę miasta. Jezus, ludzie. Tak ludzie myślą. Mówię, z drugiej strony, to poszedł z drugiej strony tramwaju. No i tutaj motorniczy zmieni kabinę. Albo i nie. Zdaje się, będzie obróci się na pętli, na zajezdni. No. Obróci się na zajezdni.
No bywa i tak. To tak teraz zrobili. Wraca się na zajezdnię. Czyli zajezdnia robi zapętlę. Duża ta pętla. Jeszcze go nie widać. Albo się zatrzymał. Tutaj ktoś zwrotnicę przestawił. Czyżby tramwaj jechał? Nie. Zatrzymał się. No, czyli pierwszy zaczyna od przystanku Elektromontaż. A tu jest ten śpioch na przystanku. Wysadził go motorniczy.